No to jest po prostu wojna. Po prostu wojna. Jesteśmy na głównej ulicy północ-południe miasta, Yonge Street. I cały czas takie rzeczy są tutaj. Tu zatkane, tu roboty, tam wykopane, tu pół ulicy zamknięte, tam zamknięte. Do tego dochodzą jeszcze te elektryczne skutery z tymi picami, co śmigają chłopaki. Dochodzą przechodnie, którzy myślą, że to oni są głównymi użytkownikami drogi. Rowerzyści dochodzą do tego, dziadkowie z balkonikami, no i policja. Policjanci się cieszą, dobrze zarabiają, bo ci, co pilnują tych robót drogowych i innych tutaj tych śmieci, to po prostu pracują na boku jakby, tak, czyli poza służbą pracują ekstra. No i tak tu wygląda główna ulica miasta. Rudera obok rudery, <laughs> co chwila coś nowego. Ale tak normalnie tu rudera koło rudery. Ciężko w to uwierzyć, nie? Na początku po prostu nie mogłem w to uwierzyć, że takie obite dechami jakieś rudery mogą w centrum miasta być, ale są. I są do dzisiaj, 40 parę lat później. I jakoś nie ma tutaj takiego parcia, żeby jak się robi coś nowego, czy buduje się jakiś budynek, czy nie ma jakiegoś parcia, żeby jakoś to estetycznie było, nie tylko dla użytkowników tego budynku, ale żeby estetyka jakaś do tego, żeby to się jakoś wszystko zgrywało. Przecież to aż się prosi wszystko, to są budynki, które mają po 200 lat i one i tak zostaną wkrótce zburzone, więc mogliby to jakoś zaplanować z głową. No, ale nie ma tu do tego parcia, jakoś ludzie się tym specjalnie nie przejmują.